Witam Państwa drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w audycji zatytułowanej Miłość to odpowiedzialność. Dopóki nie nauczysz kochać się siebie, nie będziesz mógł, nie będziesz umiał kochać innych ludzi. Serdecznie Państwa witam w to słoneczne popołudnie z Siemkowic w województwie łódzkim, w powiecie Pajęczno, w audycji nagrywanej amatorsko i mam nadzieję, że ta kolejna audycja również Państwa zatrzyma. Dziękuję za wszelkie przesyłki książki, za książek, za wszelkie próby zainteresowania mnie waszymi zainteresowaniami. Przyjmuję to z wdzięcznością. Serdecznie Państwa witam. Na początku podaję adres do przesyłek i dla odwiedzin. Marcin Antoniak, Siemkowice, ulica Wierzbowa jeden, powiat Pajęczno, województwo łódzkie. Marcin Antoniak, Siemkowice, ulica Wierzbowa jeden, powiat Pajęczno, województwo łódzkie, sześć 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 dwa sześć osiem trzy dziewięć pięć, sześć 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 dwa sześć osiem trzy dziewięć pięć to telefon. Marcin Podłoga Antoniak siedem dziewięć małpa w p kropka p l, Marcin Podłoga Antoniak siedem dziewięć małpa w p kropka p l to jest mail, to jest mail. I Marcin Antoniak Facebook, Jaśka i Zośka, dwie najwierniejsze przyjaciółki i dwie prostytutki, które świadczą usługi, nie biorąc za to ani grosza, są ze mną i ze mną pozostaną. Zapraszamy do odwiedzin, zapraszamy do kontaktu, do wymiany doświadczeń, zainteresowań. Jestem bardziej wirtua-, jestem bardziej realny niż wirtualny, a zatem Facebooka, rozumiejąc wszystkie uwarunkowania, odległości, choroby, traktuję jako punkt pierwszy w nawiązaniu realnej znajomości, bo nic tak nie buduje jak dawanie sobie czasu. Moi drodzy kochani, co jakiś czas pojawiają się sugestie, kolejny raz zresztą, o tym, że powinienem sobie znaleźć kobietę, że za dużo podkreślam swoje kalectwo, na tym się zresztą łapię, ale moi drodzy, tak jak w tytule audycji, yy, tak jak tytuł audycji brzmi, miłość to odpowiedzialność. Miłość to odpowiedzialność. Nigdy pod żadnym pozorem, jakkolwiek by mnie to nie bolało i cokolwiek bym o tym nie myślał, nie wolno mi obciążać innych ludzi sobą, swoim kalectwem i trzeba stanąć przed lustrem i powiedzieć sobie prawdę w oczy, jakkolwiek bolesna by nie była. Jestem kaleką, do małżeństwa tak klasycznie rozumianego absolutnie się nie nadaje i z wyboru pozostanę sam.
Jakkolwiek mam swoje potrzeby erotyczne, towarzyskie, wynikające z zainteresowań i tak dalej, i tak dalej, moim zadaniem w życiu jest przepracowywanie samotności i towarzyszenie ludziom na zupełnie innych polach. Jakkolwiek by mnie to nie bolało, taka jest prawda. Jestem kaleką i tego kalectwa się nie wyprę. Pytanie tylko brzmi, co z nim zrobię? Bo tak jak powtarzam po raz kolejny, nieważne jest to, co do nas przychodzi, ważne jest to, jakie my temu nadamy znaczenie. Jakie my temu nadamy znaczenie. Absolutnie nie wolno mi, absolutnie nie wolno mi obciążać sobą yy, innych ludzi, zwłaszcza dziewczyn. I, te, i zwłaszcza teraz, kiedy ludzie żyją w pędzie, bardzo często nie mają kariery, a to, co jest wirtualne, miesza się z tym, co realne. Absolutnie się nie wycofuję, absolutnie przed nikim nie uciekam, nie jestem w stanie być niczyim mężem, kochankiem i tak dalej, i tak dalej. Mogę być uważnym towarzyszem, mogę wspierać ludzi na zupełnie innych polach. Zresztą jedyną kobietą, z którą mógłbym być, jest Małgorzata Sieradzka z, z Opatowa, córka Lidki, o której mówiłem dwie audycje temu. Bo ta, ta dziewczyna jest bardzo wrażliwa, potrafi walczyć o miłość, to, to, to co jest najważniejsze w życiu. I wiem, że po tych swoich przejściach jest bardzo emocjonalna i faceci te emocje wykorzystują. A chodzi o to, by te emocje były pielęgnowane i by dawać jej jak najwięcej przestrzeni. Natomiast absolutnie nie mogę sobą nikogo obciążać. I wolę taką przyjaźń jak z Litką niż z Gośką, od byle jakiej przyja- od byle jakiej miłości. Bo wolę się porządnie przyjaźnić, niż byle jak kochać. Zresztą dla mnie przyjaźń jest najwyższą formą miłości. Ludzie mi często mówią, chodzisz o dwóch kulach i co z tego? Inni chodzą o, o dwóch nogach i do niczego nie doszli. A ty jesteś inteligentny, wykształcony, zauważony i możesz być dla wielu przykładem. Właśnie dlatego, że jestem inteligentny, wykształcony i zauważony, muszę myśleć trzy razy bardziej. I nie, i nie mogę być mężem, i nie mogę być kochankiem i nigdy takim kimś nie będę. Natomiast mogę być dobrym przyjacielem. I życzę Gośce jak największego szczęścia i takiego faceta, który daje jej taką miłość, która nie zna strachu i nie potrzebuje fałszu, żeby ją wspierał.
I Litce życzę zdrowia i jak największej przestrzeni do rozwoju. I będę wam towarzyszył we wszystkim, w czym mogę, jak tylko mogę. Ale naprawdę nie mogę być niczyim kochankiem, niczyim mężem, bo po prostu nie chcę. Moim wyborem na starość jest przebywanie w domu opieki. I nie będzie to tragedia, będzie to wyzwanie. Na razie planów nie mam, mieszkam z rodzicami, mam pracę, mam co robić, naprawdę. Przygotowuję się jeszcze do wielu, wielu wyzwań przede mną. I nie, nie jest tak, że na co dzień nad sobą płaczę. Aczkolwiek muszę być trzy razy bardziej odpowiedzialny i myśleć na dziesięć lat do przodu. I mam tego absolutną świadomość. Absolutną świadomość. I to nie jest ucieczka przed samym sobą, ani wycofywanie się. To jest po prostu myślenie na dziesięć lat do przodu. Co się ze mną stanie? Co się ze mną stanie? Już miałem takie epizody w życiu, że chciałem uwolnić swoich rodziców od siebie. Ale byłoby to tchórzostwo, bo nie można własnym egoizmem powodować czyjegoś bólu. Natomiast nie wolno mi obciążać sobą yy, żadnej dziewczyny, żadnej osoby. Jedyne, co mogę zrobić, to codziennie robić yy, yy, tak, by kalectwo stawało się wyzwaniem, a nie tragedią. By codziennie mogę stawać się bardziej obecny, codziennie mogę być bardziej uważny, codziennie mogę szukać pól, gdzie mogę dać siebie ludziom innym w potrzebie, swój własny czas. Jakiś rodzaj może akcyjnego wolontariatu, bo są dwie formy wolontariatu, akcyjny i, i stały. I tak dalej, i tak dalej. Pielęgnować przyjaźnie, takie choćby jak z Litką, gdzie pies, gdzie, gdzie, gdzie w, przyjaźnimy się już sześć lat i jeszcze żeśmy się nie widzieli, ale nadejdzie taki moment, że będziemy się widzieć i będziemy, nie, nie, nie będziemy mogli się nagadać. Można pielęgnować takie przyjaźnie jak z Boguśką Niewiadomską z Kędzierzyna-Koźla. Kolejna moja przyjaciółka, która mi daje siłę do życia. Daje mi siłę do życia i ja tego potrzebuję. Inaczej spojrzeć na siebie. Jeśli inaczej spojrzę na siebie, zyskam siłę i wiarę w to, że dobro na świecie jest możliwe. Bo ja mimo wszystko wierzę w to, że dobro jest możliwe, że dobro jest w nas i wokół nas. Jeśli inaczej na siebie spojrzymy, jest to możliwe, żeby czynić dobro. Bo dobro jest, bo zło jest bezsilne, jeśli dobro jest nieustraszone. Natomiast nigdy nie wolno mi sobą nikogo obciążać. Absolutnie. Miłość to jest odpowiedzialność. Jakkolwiek by mnie ta sytuacja nie bolała z wcześniactwem, z chorobą, muszę być odpowiedzialny. Mimo tego, że bardzo często ta odpowiedzialność poparta jest łzami.
Emocjami, ciągle przepracowanymi. Nie wolno mi obciążać sobą nikogo. Poza tym w to, co ludzie nazywają miłością, ja tak naprawdę nie wierzę. To, co ludzie nazywają miłością, jest nie, wie, nie mniej, nie więcej tylko kontraktem. Na zasadzie ja ci daję wolny dostęp do seksu, a ty mi dajesz nikłe poczucie bezpieczeństwa. I potem siedzimy ze sobą, przyklepując status quo, wcale się nie znamy, mamy wobec siebie oczekiwania, bo dzisiaj żyjemy rozpięci między nudą a ambicjami, bardzo często nie swoimi. Kochamy rzeczy, używamy ludzi. Tak to wygląda i szukamy wrażeń. A ja nie chcę się nigdy pytać, czy to jest z miłości, czy to jest z litości. Dla mnie miłość to odpowiedzialność. Dla mnie miłość to przestrzeń, która nie widzi problemów, a bierze odpowiedzialność. Nie widzi wymówek, a widzi okazję. Nie pyta się, co ja z tego będę miała, miał, ale co ja mogę wnieść. I naprawdę jest mnóstwo innych pól, na których można się realizować w przyjaźni z ludźmi. Poza tym, obserwując chorobę, większość swoją i innych, zauważyłem, że większość ludzi się nie lubi, choć się nigdy do tego nie przyznaje. Wystarczy się na chwilę zatrzymać i wejrzeć w swój własny środek, żeby zauważyć, że, że większość ludzi się nie lubi. Wypowiedziały, niektórzy się nawet nienawidzą i wypowiedzieli sobie wojnę. I wypowiedzieli sobie wojnę. Poza tym im dłużej żyję, im dłużej się obserwuję, im dłużej obserwuję chorobę alkoholową Lidki, jej zmagania z tym wszystkim, to wiem jedno, wiem jedno. Trrudnosci nie znikają, ale trudności sprawiają to, że perspektywa się zmienia. Że perspektywa się zmienia. Że choroby uświadamiają nam tylko i aż jedną rzecz. To, co jest najważniejsze w życiu. Najważniejsze w życiu są relacje. Ale żeby budować relacje, to trzeba zacząć wyjść od pojęcia odpowiedzialności. I naprawdę, mimo tego, że wielu z Was dobrze mi życzy, nie mogę brać na siebie ze względu na stan zdrowia takiej odpowiedzialności, jaką jest małżeństwo czy związek z kobietą. Mimo tego, że bardzo cenię kobiety, kocham je i drzemie w każdej z kobiet siła twórcza, moc dobrych instynktów, które, których nie należy wykorzystywać, a należy je pielęgnować i należy je otaczać troską, miłością i zrozumieniem. I chcę powiedzieć jedną rzecz. Uroda kiedyś przeminie, kariera się skończy, ciuchy przestaną być modne i wtedy człowiek zrozumie, że to, co jest najważniejsze, to wspólna kawa, wspólny spacer, dobry kąt na chłodną jesień i takie poczucie bezpieczeństwa, które może dać tylko miłość. Moi drodzy, ze względu na stan zdrowia nie mogę dać takiego poczucia bezpieczeństwa, jakiego bym chciał. Jakiego bym chciał.
I naprawdę y, mm, przemyślane mam tysiąckrotnie wszystko. I chcę powiedzieć jeszcze jedno. Wszystkie kobiety, które do tej pory yy, zauważałem, czy one mnie zauważały, kończyły pod kurtką, przyjeżdżały, oglądały mnie z lewa, z prawa, wzdłuż i wszerz, z góry i na dół i wyjeżdżały, a niektóre nawet z samochodu nie wychodziły. I pierwsze pytanie było, z kim mieszkasz, czy z rodzicami, czy nie, jakby to było takie ważne. Ja mam naprawdę fantastycznych rodziców, siostry, rodzinę. Dla mnie samotność nie jest tragedią, dla mnie samotność jest wyzwaniem. Natomiast muszę pracować żeby w, nad tym, żeby w moim środowisku było jak najwięcej miłości, jak najwięcej szacunku, jak najwięcej tolerancji. Ludzie dają mi ogromną siłę. Lidka daje mi ogromną siłę. Przez sześć lat od dwa tysiące dziewiętnastego roku pisze do mnie codziennie es em esy, codziennie do mnie dzwoni. Daje mi siłę, ale nie mogę sobą nikogo obciążać. Absolutnie nie wolno mi tego robić. Dlatego pozostanę sam z wyboru. I chcę powiedzieć jeszcze jedno. Życie niepełnosprawnych w mediach, aż pokazywanych co jakiś czas, a życie niepełnosprawnych na małych wsiach, miejscowościach, w blokach czteropiętrowych bez windy ma się zupełnie, zupełnie nijak do medialnej rzeczywistości. Czy wy myślicie, że ktoś kiedyś tu był, nie odwiedził? Jeśli już chcę redukować swoją samotność, piszę wiersze, próbuję je wydać przy pomocy Wiesława Glanera. Jeśli już chcę redukować moją samotność, piszę, staram się pisać książki, czy prace naukowe, czy pisać dobre posty, które wzmacniałyby ludzi, czy nagrywać właśnie te audycje, żeby wam uświadomić, że żyjąc z połamanym chorobą ciałem, można patrzeć w dumnie w przyszłość. I absolutnie nie chcę y, żadnej dziewczyny zrobić pielęgniarki, zrobić y, niańki i tak dalej, i tak dalej. Nie o to chodzi. Szukam kobiety, którą można dzielić troski i, i radości i tak dalej, i tak dalej. Ale muszę być trzy razy bardziej odpowiedzialny i nie wolno mi się pytać, czy to jest z litości, czy to jest z miłości. Dla mnie miłość to nie kontrakt. Dla mnie miłość to fundament, na którym się rozwija całe życie. I przede wszystkim ogromna odpowiedzialność. Ogromna odpowiedzialność. Ja ze względu na stan zdrowia nie mogę brać tej odpowiedzialności. Co nie wyklucza przyjaźni, co nie wyklucza szacunku, co nie wyklucza pieszczot, co nie wyklucza obecności, wspólnej herbaty i tak dalej, i tak dalej. Będziecie na mnie różnie patrzeć z różnych perspektyw, ale naprawdę moja decyzja o byciu samemu jest, jest przemyślana stukrotnie, tysiąckrotnie, przedyskutowana i mam też świadomość swoich potrzeb, które muszę zaspokajać w sposób wyważony, subtelny, ale otwarty i szczery.
I każdy dobry seks zaczyna się od rozmowy, od wypicia herbaty. I jest formą celebracji życia, a nie zobowiązaniem męsko-damskim albo męża i żony. I wolę raz dobrze bzyknąć, niż trzy razy oszukać. Takie było studenckie powiedzenie, jeszcze za czasów, jak studiowałem. Absolutnie nigdy nikogo nie chcę sobą obciążać i tak nie będzie. Natomiast możecie patrzeć na, patrząc na mnie, mieć różne sugestie. Dziękuję Wam za wszystkie. Większość z nich naprawdę wy, wy, wynika z troski i ja to doceniam. Natomiast nie mogę brać na siebie, będąc jedną trzecią życia poza domem i nie znając życia na tyle, na ile bym chciał, nie mogę brać na siebie takiego zobowiązania, jakim jest bycie z kimś czy, czy małżeństwo z kimś. Absolutnie. Ale każdej kobiecie życzę szczęścia, życzę uważności, życzę takiej miłości, która znosi strach i nie potrzebuje fałszu, żeby ją wspierał. Bo jak piszą wszystkie księgi, miłość znosi lęk. I tego wam życzę. Odwagi, odwagi, odwagi. Przyjaźni, która jest najwyższą formą miłości. Ale jedną z form miłości jest także wolność. Pozwalasz, kocha, kochasz także wtedy, jeśli pozwalasz odejść. I nie dotyczy się to tylko śmierci partnera, dotyczy się to także rozstań. Pozwalasz kochać, kochasz, jeśli pozwalasz odejść. Wybacz, puść i podziękuj za doświadczenie. Natomiast nie bierz na siebie tak dużej odpowiedzialności, jaką jest miłość małżeńska czy partnerska, jeśli wiesz, że twój stan zdrowia na to nie pozwala. I szukaj innych nisz, także w porozumieniu z innymi ludźmi. Prawdziwa siła polega na tym, że widząc drugiego człowieka, nie pozwalasz na to, żeby spadał w dół, ale starasz się robić wszystko, by się piął w górze. Prawdziwa siła polega na tym, że rozdajesz się w obfitości serca bez poczucia straty, bo wiesz, że miłość daje więcej z siebie niż sobie, nie widzi problemów, bierze odpowiedzialność, nie widzi wymówek, bierze okazję. I nie pyta się, co ja z tego będę miał, ale co ja mogę wnieść. I najważniejsze jest to, kim ty chcesz być i kim jesteś w odniesieniu do partnera. A ludzie dzisiaj się przeginają, starają o to, żeby partnerowi było jak najlepiej. I w końcu spełza to na tym, że opadają z sił. Pojawiają się oczekiwania, pojawia się gniew, pojawiają się żal i w momencie, kiedy zaczynamy się upominać o swoje, ludzie myślą, żeśmy się zmienili.
Ja absolutnie nie, zaczyna, nie, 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 nie zamierzam się zmieniać. Absolutnie nie zamierzam na siłę kogokolwiek szukać. Natomiast zamierzam rozwijać przyjaźń, miłość przede wszystkim w sobie. Uczyć się codziennej akceptacji. To jest moje zadanie i wy możecie mi w tym wydatnie pomóc, co, co zresztą robicie. Miłość to odpowiedzialność i nauczysz się kochać innych ludzi, jeśli nauczysz się kochać siebie. Oczywiście są takie małżeństwa, jak choćby Łukasza czy Ramony Marysi, Łukasza Cieślaka z Konina. Są małżeństwa osób niepełnosprawnych. Ale to wynika z różnych przyczyn i przede wszystkim wynika to z poważnego traktowania drugiej strony. Mnie nikt do tej pory, prócz Lidki, która jest w wieku praktycznie mojej mamy i z nią niestety ku mojemu ubolewaniu nie mogę się związać, nikt poważnie nie potraktował. Oprócz Boguśki Niewiadomskiej i Lidki Czajkowskiej, które są w wieku mojej mamy i, z który, który, i dla których nie mogę niestety być partnerem ani dla nich, ani dla żadnej z was. Natomiast mam prawo rozwijać przyjaźń, obecność, uważność i radość. I one mi w tym pomagają. Odwracając moją uwagę także od spiętych nóg i bólu ciała, który się czasem zdarza. Ból jako także y, informacja zwrotna o tym, że nie kontroluję życia tak, jakbym chciał, dlatego muszę cieszyć się nim tu i teraz. I jednym z zadań mojego życia jest także napełnianie się miłością i, i próba usłyszenia swojego wewnętrznego głosu, tak żeby za nim podążyć. To jest moje zadanie. To jest moje zadanie. I mimo świadomości swoich potrzeb towarzyskich, seksualnych, wynikających z zainteresowań, przecież jestem pod tym względem zdrowym chłopem, natura mi tego nie odebrała. Natomiast to ja muszę nad tym panować i muszę być w związku z tym trzy razy bardziej odpowiedzialny, żeby nie zrobić przede wszystkim krzywdy sobie i drugiemu człowiekowi, i drugiemu człowiekowi. Dlatego dziękując za wszelkie sugestie, postanawiam pozostać sam, aczkolwiek moje serce będzie zawsze otwarte dla uważnej, uczciwej, troskliwej, opartej na trosce, zrozumieniu, uwadze, przyjaźni. I absolutnie przed niczym się, przed niczym się nie cofam, przed niczym nie uciekam. Po prostu mam świadomość tego, czym jest to kalectwo. Mam świadomość tego, czym jest porażenie mózgowe. I mam świadomość tego, że nie wolno mi sobą nikogo obciążać.
Absolutnie nikogo. Natomiast mam prawo do uważnej przyjaźni, do troski, do zrozumienia, do radości. I przede wszystkim muszę szukać takich sposobów, żeby każdego dnia nadawać sens każdej chwili swojego życia i za wszystko być wdzięcznym. Do niczego się nie przywiązywać, a wszystkim i ze wszystkimi w miarę możliwości się cieszyć. I być jak woda, która zawsze znajdzie ujście dla wszystkiego, co ze sobą niesie. Dla wszystkiego, co ze sobą niesie. I dołączyć do tego, do tego, i chcę dołączyć do tej małej grupy ludzi, która ma w sobie pokój wewnętrzny i jest zadowolona z tego, co ma. Bo jednym z największych olbrzymów, jakie musimy pokonać w sobie, jest niezadowolenie. Jeśli, a to jest proces, bo wszystko jest procesem i wszystko zaczyna się w nas i dzieje się w nas. Także muszę, jeszcze raz to mówię, nie podsyłajcie mi sugestii, że uciekam albo się wycofuję. Absolutnie tego nie robię. Ani nie uciekam, ani się nie wycofuję. Wiem, jaką drogę przeszedłem od osiemdziesiątego szóstego, bo wtedy pierwszy raz byłem w szpitalu, do dziewięćdziesiątego dziewiątego, kiedy po maturze wyszedłem z Wrocławia. Wiem, ile mnie to kosztowało i wiem, że nie znam życia na tyle, żeby się z kimkolwiek łączyć w jakikolwiek węzeł ściśle towarzyski. Natomiast jestem otwarty na przyjaźń, uważność, troskę, zrozumienie, dawanie sobie wzajemnej obecności i radość. I jeszcze raz życzę wszystkim moim przyjaciołom, zwłaszcza Liczce i Gośce w ich codziennych zmaganiach, a także Boguśce, jak najwięcej szczęścia i każdy, kto tylko zechce, będzie miał w tym domu azyl i oparcie. A moje otwarte serca i otwarte, otwarte serce i otwarte ramiona mają być wsparciem dla ludzi. Dziękuję za już, na pewno będzie jeszcze. I jeszcze raz apeluję do wszystkich. Dla mnie miłość przede wszystkim to jest odpowiedzialność. I moim głównym zadaniem jest nauczenie się kochania siebie i codziennej, w miarę możliwości, akceptacji swojej własnej osoby. Natomiast nigdy i pod żadnym pozorem nie wolno mi siebie obciążać, nie wolno mi sobą obciążać innych ludzi. Natomiast całe moje zadanie powinno być też, całe moje życie powinno być też skierowane na to, żeby napełniać się miłością i zaczynać słuchać ciągle swego wewnętrznego głosu po to, żeby za nim podążać. Z otwartym sercem i z otwartymi ramionami na to, co może przynieść los, co może przynieść, a czego wcale nie musi. Dlatego w moim życiu tak ważną rolę zawsze będzie odgrywała pokora, także wobec tego bolesnego faktu, jakim jest choroba. Ale ta pokora będzie miała wymiar taki, który nie będzie mnie umniejszał, a będzie mnie otwierał. I te, i te wszystkie choroby, i zmaganie się z, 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 z nałogiem Lidki, towarzyszenie jej w tym uświadomiło mi jedną rzecz. Po uświadomieniu sobie czegokolwiek trudności nie znikają, ale wszystko się zmienia i wszystko ma służyć temu, by spojrzeć na życie uważniej, z większą troską, z większą yy, uwagą, z większą delikatnością. Bo wszelkie tragedie, wszelkie żałoby, wszelkie rozstania mają prowadzić tylko do tego, że życie jest, że życie jest bardziej kruche, bardziej delikatne, bardziej nieprzewidywalne. Dlatego należy cieszyć się nim tu i teraz, nadając znaczenie każdej chwili. Bo my nadajemy znaczenie każdej chwili i od nas zależy, co my ze swoim życiem zrobimy. Zależy to od świadomości, od naszej świadomości. Życie jest jakie jest. Ani lepsze, ani gorsze, po prostu jest. I od nas zależy, co my z tym zrobimy. Cierpienie jest naturalnym elementem każdego życia. Fizyczne, psychiczne, emocjonalne, takie lub inne. Ale ode mnie zależy, co ja z tym zrobię i jak ja do tego podejdę. Bo jeszcze raz podkreślam, nieważne, co do nas przychodzi, ważne jest, co my z tym zrobimy i ważne jest to, jakie my temu, co do nas przychodzi, nadamy znaczenie. I nie zawsze ze wszystkim warto walczyć. Natomiast proces uzdrowienia warto zacząć od pytania, czego sobie nie możesz wybaczyć, a co sobie w pierwszej kolejności powinieneś odpuścić bez osądzania. Przyjaźń z Lidką nauczyła mnie jednej rzeczy. Nie wolno nigdy nikogo osądzać, bo nikt nie wie, w jakiej sytuacji jutro się znajdzie. Dlatego ważnym jest, żeby wszystkie swoje projekty budować w oparciu o dzień dzisiejszy, bo jutro jest niepewne, a przeszłość, przyszłość bardzo często załamuje się w połowie lotu. I naprawdę warto iść naprzód. Zanim, zanim Thomas Edison wynalazł żarówkę, przeprowadził około trzynastu tysięcy eksperymentów z żarnikiem węglowym. W końcu, w końcu wy, wymyślił y, mieszankę sadzy ze smołą i jakiś, y, jakąś nitkę bawełny i, i, i skonstruował dobry żarnik, ale w międzyczasie przeprowadził trzynaście tysięcy eksperymentów. Nigdy się nie poddawajcie w życiu. Nigdy się nie poddawajcie. Ale też miejcie odpowiedzialność za to, że miłość czy przyjaźń naprawdę wiele waży. I nie warto rzucać pereł przed wieprze.
To słowo ma naprawdę bardzo dużą wagę, dlatego warto do niego podchodzić z absolutną odpowiedzialnością. I moja samotność nie jest tragedią, jest absolutnym wyzwaniem. Trudnym, czasem bolesnym, okupionym łzami, emocjami. Jest wyzwaniem, którym, w którym wy uczestniczycie. I dziękuję wam za to. Proszę was o to, żebyście napełniali się miłością, słyszeli swój wewnętrzny głos i odważyli się za nim podążać. A wasze emocje niech nie będą przeszkodą, ale niech będą niczym chmura, która pojawia się i znika, bardzo wiele wam przy okazji pokazując. Dziękuję za już, na pewno będzie jeszcze wasz Marcin Antoniak. Miłość to odpowiedzialność. I warto by było, byśmy w pierwszej kolejności uczyli się kochać siebie, a dopiero potem mogli, by dopiero potem móc kochać innych ludzi. Dziękuję za już, na pewno będzie jeszcze wasz Marcin Antoniak. Przyjmę tutaj wszystkich z otwartym sercem i z otwartymi ramionami, bo nic nie daje takiej siły jak wasza obecność. Dziękuję za już, na pewno będzie jeszcze.